Cześć kochani. Przede wszystkim chciałem Wam strasznie podziękować za mnóstwo miłych słów i, i wsparcie. Dla tych, co nie wiedzą, to pękło mi dziewięćset litrowe akwarium. To jest moje osiemset czterdzieści litrów akwarium. I ten. Już dziewięćset narożna jest zamówiona u Przemka Akwaria Szczecin. I tym razem to będzie porządne akwarium wykonane lepiej, bo tam prawdopodobnie winą było, było wykonanie akwarium. Więc y, dzięki bardzo za, za wsparcie i wsparcie też w zamówieniu tego akwarium. Kto wie, ten wie. Więc y, o, z, jeśli chodzi o, o, o pracę, no to posprzątać posprzątaliśmy, natomiast prawda jest taka, że, że cała podłoga do wymiany, cały dom do osuszania, bo y, ta woda wsiąkła w fundamenty, tam jest taki styropian pod wylewką i w to wszystko to weszło. Więc jest jakiś taki proces nawiercania, jakieś tam cuda. Mam nadzieję, że ubezpieczalnia to wszystko pokryje. Zobaczymy, jak, jak to będzie, nie? Ze sprzętu takiego elektronicznego, no trochę też się zepsuło, bo zepsuł się komputer, jakieś tam dwa twarde dyski, Blu-ray i dwa wzmacniacze, znaczy monobloki. Więc też, też wszystko jest zgłoszone do ubezpieczalni. Jeszcze jest w serwisie, więc nie wiadomo, czy coś, czy wszystko będzie do wyrzucenia, czy coś się da naprawić. No i tam takie jakieś szafa z Ikei, drzwi, takie tam, to, to, to się poroz... napiło się wody, nie? Więc to jest wszystko też do wyrzucenia. Ale akwarium będzie, będzie postawione, mam nadzieję, na nowo. Moja, moja Wenezuela. Tym może nawet podejdę do tego jeszcze bardziej biotopowo i, i zrobię naprawdę taki, tak fajnie. Nawet nie umiem ująć w całości akwarium, bo tu teraz stoi kanapa, która jest pełna winyli i nie mogę jej... Cicho bądźcie. I nie mogę jej przesunąć, bo jest tak ciężka. Bo musiałem powyciągać winyle, żeby się trochę powietrz-, przewietrzyły, no bo okładki były mokre. A dla tych, co pamiętają, że miał wychodzić kwiat lotosu, to nie wiem, czy przez to, że cały dzień było ciemno, znaczy nie wiem dokładnie, o której się rozwaliło tamto akwarium i wywaliło korki, ale generalnie nie ma kwiatu lotosu, rozpuścił się. Był taki duży, mocny pąk i zniknął.
Zobaczymy, być może w ogóle to akwarium będę musiał zlikwidować, bo jak będzie to osuszanie podłogi i trzeba będzie zdjąć całą podłogę, no to całkiem możliwe, że to akwarium będę musiał zlikwidować również, bo jego się nie da przenieść ze żwirkiem. Nawet jeśli by się spuściło całą wodę, no to to jest tak ciężkie, że nie wiem, musiałby tu przyjechać chyba wózek widłowy, żeby je przesunąć. A to i tak czy tak by się nie dało z nim na, nawet na wózku widłowym wyjechać przez drzwi, no bo to w poprzek by było wtedy, więc nie, nie do zrobienia, no tak naprawdę. Więc być może raczej na dziewięćdziesiąt procent będę musiał je zlikwidować. Znaczy zlikwidować. No zrestartować. Ciekawe, czy się uda. Tutaj w tych lotosach, pod tym korzeniem, yy, parka barwniaków ma taką dziurkę, sobie tam wygrzebała i tam wchodzą i wychodzą. Ciekawe, czy, czy wyjdą, czy zobaczycie. Pewnie nie. E, tak czy tak, będę oddawał małe barwniaki, które mam już mnóstwo podrośniętych. Słabo widać, musiałem zrobić zoom, ale to są już całkiem spore rybki. I jeśli ktoś ma fajne akwarium i chciałby po nie przyjechać, bo ja nie wyślę na pewno ryb. Ryb, ryb zwierząt nie wysyłam kurierem, to, to zapraszam, jakoś się umówmy i piszcie maila na przykład. Tam są, tam są podrostki, a tutaj jest parka z bardzo małymi. To jest właśnie szczęśliwy tato. Ale tam nie widać chyba tych malutkich. Nie, teraz nawet ja ich nie widzę. Więc one są schowane, ale one są bardzo malutkie jeszcze. Jest jedna parka jeszcze pod właśnie tamtym korzeniem. I jeszcze jest jedna parka tam daleko, już tu sorry, sięgam za kanapę i, i tam jest jeszcze jedna parka, która też prawdopodobnie za chwilę wyjdzie z młodymi. Więc będę miał tyle tych barwniaków, że z przyjemnością oddam w dobre ręce. Słuchajcie, jeszcze raz Wam dziękuję bardzo za miłe słowa i za wsparcie. I trzymajcie się, hej.